Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować świąteczną wersję lasu w słoiku. Wszyscy na pewno wiecie, że rośliny mają magiczną moc uszczęśliwiania ludzi. A kiedy, jak nie teraz, w okresie świątecznym, uszczęśliwiać bliskich? Do przygotowania lasu w słoiku będziemy potrzebować czego innego jak nie słoika. Ja mam przygotowany taki duży słoik, czterolitrowy, ale on wcale nie musi być tej wielkości. Może być mniejszy, może być większy. Najważniejsze, żeby umieścić w nim roślinkę proporcjonalnie dopasowaną do wielkości naczynia, w którym się znajduje. Mówię naczynia, bo tak naprawdę to wcale nie musi być słoik. Możecie użyć na przykład starego wazonu, niewykorzystywanego, leżącego gdzieś odłogiem i nadać mu nowe życie, robiąc w nim taką piękną kompozycję. Potrzebne nam będą również keramzyt, ziemia, oczywiście roślinka, bez roślinki się to nie uda, najróżniejsze ozdoby świąteczne, ale również piaski, żwirki, kamyczki w różnych kolorach. Mogą to też być porosty, przyprawy, wszystko to, czym chcecie ozdobić swoją kompozycję. Gdybyście mieli jakieś wątpliwości, możecie zadawać pytania na czacie. Ktoś z naszego zespołu na nie odpowie. Zaczniemy od warstwy keramzytu, czyli takiej wypalonej gliny. Nasypujemy około dwóch centymetrów. Keramzyt sprawi, że roślinka nie będzie gniła od nadmiaru wody. Pomoże tą wodę odprowadzać. Teraz nasypiemy ziemię.
Nie byłam zbyt ostrożna i się rozsypało. Mam nadzieję, że Wam idzie lepiej. Jeśli chodzi o ziemię, to proponuję wybrać uniwersalną, ale jeśli wiecie, jakie potrzeby ma roślinka, którą będziecie sadzić, to oczywiście możecie dobrać odpowiednią do niej ziemię. Teraz, kiedy mamy już ziemię, pora na ozdobną warstwę piasku albo żwirku. Tutaj mamy takie różne propozycje. Mam nadzieję, że dobrze to widać. Tu jest taki bardziej kolorowy. Mnie się podoba biały. Teraz tak, najlepiej jest posypać prosto z ręki i sypiemy go po zewnętrznej stronie słoika, tak żeby było go dobrze widać przy ścianie. Cyk. Ale przyjemny w dotyku. Taki miałki. To zajęcie jest bardzo sensoryczne, bo każda z tych rzeczy ma zupełnie inną fakturę. Dobrze jest sobie taki słoik z każdej strony obejrzeć, żeby wiedzieć, co się dzieje. Dosłownie jak mąka. To oczywiście nie musi być równo. Właściwie ja uważam, że im więcej górek i dolinek się nam uda wykonać, tym ciekawiej to później wygląda. Myślę, że taka cieniutka warstwa mi odpowiada. Teraz sypiemy znowu ziemię. Może troszkę więcej. Trzymajcie kciuki, żebym wszystkiego nie rozsypała.
Brudna robota. Myślę, że tyle wystarczy. Teraz trzeba się zastanowić, jaką roślinkę posadzić. Ja myślę, że posadzę paprotkę. Bardzo lubię paprocie. Przy tworzeniu swoich lasów w słoiku pamiętajcie o tym, że większość poszycia leśnego podlega ścisłej ochronie. Większość paproci, mchów, porostów, dlatego proponuję, żeby pozyskiwać Wasze rośliny do lasów w słoiku z ogródków działkowych, z ogródków przydomowych albo kupować w specjalnych punktach, takich jak kwiaciarnie, sklepy florystyczne. Do wydobycia roślinki z doniczki użyję łyżki. Trzeba obsypać układ korzeniowy z nadmiaru ziemi. Łyżki użyję również do wykopania dołka na roślinkę. Korzenie roślinki powinny sięgać do keramzytu. Nie jest to takie proste, ale jestem przekonana, że świetnie sobie poradzicie. Dociskam ziemię. Lubię paprotki w takich kompozycjach, bo można się fajnie pobawić listkami i je pozaginać wewnątrz według własnego uznania. Lubię, kiedy słoik wygląda tak trochę dziko. Co dalej? Ponieważ piasek jest biały, myślę, że białe kamyczki będą dobrze wyglądały. Akurat mam tutaj cały kubeczek.
Spróbujmy. Nie przejmujcie się, jeżeli coś się nie uda, coś Wam się nie spodoba, zawsze można to przecież zmienić. Może jakiś większy? O. Możecie mi potem napisać, czy dodalibyście coś jeszcze, czy zrobilibyście coś inaczej. Dodam jeszcze jeden większy kamień. Wygląda na to, że las w słoiku jest już gotowy. Tylko co zrobić, żeby nadać mu takiego świątecznego sznytu? Mam na to chyba sposób. Pozwólcie, że najpierw uprzątnę ten bałagan, którego <laughs> narobiłam. Słuchajcie, przygotowałam całą tackę ozdób. Wśród nich są nieudane świąteczne prezenty. Na pewno każdy z Was ma w domu takie prezenty. Są urocze, ale nie szczególnie funkcjonalne. Dlatego nigdy nie wiem, co z takimi drobiazgami zrobić. A do takiego lasu w słoiku nadadzą się idealnie. To może niekoniecznie. Skrzecik będzie za duży, ale myślę, że taka laseczka się nada. Tylko jakby ją tu przymocować? Ja mam różne sznurki. Węższe, grubsze, w różnych kolorach. Myślę, że taka linka się nada. Co jeszcze? Mamy czerwonego chrobotka. Chrobotek będzie idealny. Jest chrobotek. I przygotuję sobie jeszcze może jakieś przyprawy. Co to za święta bez korzennych przypraw? Uwielbiam zapach anyżu, gwiazdki są śliczne. Cynamon też na pewno pięknie pachnie. Mówiłam, że to zajęcie jest bardzo sensoryczne. Zaczniemy od chrobotka.
Próbuję go wcisnąć tak przy ściance, żeby było go dobrze widać. O, może nawet szyszkę. Szyszka. Dobrze wygląda, może niekoniecznie tutaj, o, tutaj będzie lepiej. Linkę można przewiązać przy szyjce słoja. Banieczkę powiesić. Trzyma się. Korę cynamonu też tutaj położymy. Mm, nie, kora jednak nie pasuje do mojej kompozycji. Mamy taką gwiazdkę tutaj wcisnąć. Tak, jestem całkiem zadowolona z efektu. Mam nadzieję, że Wam też się podoba. I ten słój, no i przede wszystkim te, które sami stworzyliście. No i mam nadzieję, że wiecie też, komu podarujecie swoje słoje. Dziękuję Wam bardzo za to, że ze mną byliście i zapraszam do kolejnych filmików.